Do Mohito potrzebujemy limonki, brązowego cukru, mięty, bacardi, wody mineralnej i jakiegoś ładnego, ozdobnego naczynia. Limonkę kroję na mniejsze części. Wrzucam do naczynia, w którym będzie drink. Dodaję brązowy cukier oraz listki mięty. Wszystko gniotę w taki sposób, aby powstał sok. Dorzucam kostki lodu. Wkładam dwa kawałeczki limonki. Dolewam bacardi i wodę mineralną. Wszystko dokładnie wymieszałam i nasze mojito jest już gotowe. Życzę Wam udanej karnawałowej zabawy.